Słyszałeś o marce Genesis? To marka, o której bardzo mało się mówi, a szkoda, ponieważ mogą konkurować z większymi graczami, takimi jak Audi, Mercedes, BMW, Volvo. W naszej ofercie samochodów używanych znajdziecie takie modele jak GV70, G80 oraz G70. Możesz je zobaczyć w Kia Autopol w Toruniu przy ulicy Żółkiewskiego 32. Zapraszamy.